Witajcie w powtórce francuskim kołowcem 10 tieru EBR 105 w losowaniu na 8 tiery na mapce Karelia. Dobrze, powiem, nigdy nie zwracałem uwagi na nazwę mapy, dopóki nie zacząłem nagrywać. Dlatego nieraz sobie sprawdzam, tak dla pewności. Jedziemy raczej na taki szybki strzał. No i w końcu udało mi się zrobić, że te kółka są widoczne na minimapie, bo w poprzednich trzech powtórkach nie były. I przy okazji na dole, jak widzicie, mamy już jakby pokazane wyposażenie naszego bohatera, a to wszystko dzięki widzowi Crocs 1904, jeśli dobrze pamiętam, jeśli tutaj zauważycie. Bo podpowiedział, że można coś takiego zrobić i stwierdziłem, że to jest bardzo dobry pomysł, za co ci serdecznie dziękuję. No i co? Bitwa może być dosyć ciekawa, mamy 28% szans na wygraną. Uff. Już myślałem, że to pójdzie w nas. Lepiej się stąd właśnie wycofać, bo tu za dużo nie mamy do zrobienia. A hateki pojechały w przewadze na drugą flankę. Mamy też kołowca drużyny przeciwnej. Wydaje się na dosyć ogarniętego. Pytanie tylko, dlaczego chłop się podświetla tak, jakby go w bitwie nie było. Ciekawe, co tu się wydarzyło. Chyba że to jest kolejny błąd powtórki, bo jak wiecie, to się zdarza bardzo często. Pojechaliśmy okrężną drogą, żeby nie dostać spota od Batchata. Ewentualnie EBR-a, który mógł się już zdążyć przestawić. My chyba spróbujemy podświetlać tutaj to wzniesienie. Mamy tutaj panterkę, możemy liczyć. Możliwe, że na EBR-a. Nie, na EBR-a już nie możemy liczyć. Możemy za to liczyć na strzał w niego. Ciekawe, po ile tutaj siądzie i czy trafimy, bo strzały w EBR-a są dosyć trudne. Tutaj spota właśnie dostaliśmy. Musimy się schować. To jest dosyć bezpieczna pozycja, chyba że panterka postanowi się na nas ulać właśnie z niej. Ale miejmy nadzieję, że chłop tego nie zrobi, bo jednak to zaboli. Oddajemy. Jednak nie oddajemy. M41 Bulldog skończył naszego głównego przeciwnika teraz. Jeszcze tylko skończyć Batchata. Będzie całkiem fajnie. EBR jeździ około 70 na godzinę, więc tutaj nie ma problemów z mobilnością. To jest jeden z bardziej mobilnych czołgów. Mamy, no, działo, które czasami potrafi działać cuda, ale ma dość niską penetrację. 190 na zwykłym pocisku, 240 goldzie, 75 niestety już znerfione. Ze 105 do 75 na amunicji HE. No, EBR na hajkach był i w sumie dalej jest zabójczy. Większość pojazdów i tak jesteśmy w stanie przebić w tył właśnie z tych haczków. Tutaj mogliśmy dostać spota, ale nie, mamy całkiem fajne wyposażenie. Takie pod place'y raczej z krzaczków. Więc spota nie dostaliśmy. 340 metrów zasięgu widzenia, jeśli dobrze pamiętam w podstawce, ale tutaj widzicie, bohater ma dość dobrze wyposażonego tego kołowca. Co do tego nie ma pytań. Pytanie, czy uda nam się skończyć panterkę, czy nie. Robimy w tej bitwie raczej fragi, znaczy inaczej, raczej strzelamy w tej bitwie niż spotujemy. W sumie nie ma co się dziwić, tam Kunze Panzer był tak jakby na snajpie i panterka właśnie zmienia pozycję, więc de facto za bardzo nie było dla kogo podświetlać. Tutaj też bez, że tak powiem, <clears throat> aktywnej gry, a raczej tej bitwy nie wygramy. Widzimy 31% szans już tylko na zwycięstwo, więc może być ciężko. My powinniśmy wykonać jakiś ruch, żeby wykryć przeciwnika, oddać strzał i się wycofać. Właśnie to robimy. Chłopiec w naszej alfie. Strzelamy po 390. Pytanie tylko, czy on zechce oddać w nas strzał, czy nie. My możemy zaryzykować i to się opłaca. Niszczymy nasz pierwszy pojazd w tej bitwie. Chłop nie będzie raczej zadowolony. Mam przynajmniej takie wrażenie. Polujemy dalej na panterkę, która nie wiadomo gdzie jest. No i właśnie się pojawiła, ale pytanie, czy nas wykryła, czy nie? Raczej nie. Ciekawe, czy bohater się skusi, żeby zaryzykować oddać w nią strzał. Podjeżdżamy raczej tak z bezpiecznej pozycji, żeby dostać w miarę późno spota. Bardzo dobra decyzja bohatera. Strzał z biodra i gościa nie ma. Szybko się chowamy przed CS-em i 50 TP. Dwa polskie czołgi w jednym miejscu. To się rzadko zdarza. Musimy uważać też na jak pancera, który gdzieś tam może się na nas czaić. A zobaczcie, co się dzieje z naszą flanką na linii AB. Ona już praktycznie nie istnieje i co ciekawe, po śmierci 75 przeciwnik będzie miał otwartą drogę do wjazdu na naszego kapa. Na szczęście CS ginie i E75 zabija Tiger Mausa, co nie zmienia faktu, że jest raczej osamotniony na flance i szybko polegnie. Tak się właśnie też dzieje. My mamy tutaj Kunce Pancera do pomocy. 50 TP ginie. Kolejny polski czołg zginął od niemieckiego grilla. Trochę to martwiące i niepokojące, nieprzyjemne, no ale no to jest WOT i tak się dzieje. My chyba czekaliśmy na zniknięcie ze spota. Ewentualnie na zmarkowanie, tak jakby prośbę o obronę bazy. Jedziemy na spota, żeby wyspotować wrogie pojazdy na przejeździe. Oddajemy strzał w T-34, co ciekawe, full HP. Jeszcze nie stracił HP. Wykryliśmy Batchata. Przydałoby się na niego załadować HK. Panterkę ginie, mamy 3000 HP nastrzelanych. Ciekawe, no szkoda trochę kumula na niego. Można było załadować Batchata. Ważne jest to, że Skoda jest na strzał i ona powinna być naszym priorytetem. Nie ma w tej bitwie na szczęście arty. Nie wiem, czy nie pokusiłbym się o oddanie strzału na ślepo w tamte krzaki, w których może stać właśnie teraz Skoda, bo ona jak nam robnie za 500, to zaboli. A jest na jeden strzał, więc można by zaryzykować. Batchat podjeżdża, ciekawe czy... No niestety z kumula poleciało w te zabudowania na kapie i możliwe, że udałoby się nam oddać kolejny strzał Batchata, ale niestety nie tym razem. Przydałoby się do niego też strzelać z heków, mamy ich 10 sztuk. Na szczęście ginie od strzału Grilla po raz kolejny. T34 troszkę osamotniony tutaj. Ciekawe, kiedy dojedzie Skoda. Tracimy pierwsze HP. Niestety strzały z kumula w gąsienicy nie są dobrym pomysłem. Powinniśmy bardziej tutaj albo przycelować, albo już chłopa objechać. Na razie póki co ten gracz jest osamotniony, a już dojeżdża nasze wsparcie. Słyszymy zresztą, też widzimy po minimapie. Strzelamy go po pokrywie silnika. Dobre i przytomne zagranie. Grill chyba ma jedną z lepszych bitew tego dnia, coś mam takie wrażenie. Co strzał, to frag. A my próbujemy teraz wyspotować Skodę, która podjechała, która jest na jeden strzał, która nas wykryła. Tak samo T80, T80, 832 nas wykrywa, strzela, ale trafia w magiczne kółka. Za PCR-ka, sorry, za PK. I mu się nie udaje. Grill chyba spróbował, bo to chyba był grill. On ma takie donośne działo. Uważajmy na Skodę, ona właśnie dojechała, ma jeszcze jeden pocisk i może nas skończyć, jeśli będzie miała szczęście. Na szczęście Tiger ją kończy. Mamy 5800 HP i ISU wyspotowane, na które możemy posłać HEczka i je skończyć. Znaczy HEczka. Oj, Somła, bardzo groźny przeciwnik ze swoim magazynkiem. Na szczęście ISU ginie, on miał nas na hita. Somła, no raczej nas na hita nie zdejmie. I teraz jest osamotniony, mamy trzy pojazdy, które są zupełnie samotne i prawdopodobnie gdyby nie to, że my jesteśmy czołgiem w tej bitwie, który robi pewnie największe uszkodzenia, to bitwa mogłaby być przegrana. Spotujemy jak pancera dla grilla, dla naszych pojazdów tutaj na kapie. Chociaż może być ciężko z jego penetracją, wiadomo, jak pancer ma całkiem dobry pancerz. Tą łasem możliwe, że się wycofała do przeładowania. Przydałoby się znowu podświetlić tego niemieckiego TDK.
który za bardzo nie jest ogarnięty, skoro jedzie środkiem. On przez chwilę zostawał tak jakby niewykryty, teraz z powrotem podświetlamy go dla naszych sojuszników na kapie. Myślę, że teraz baza jest całkiem dobrze chroniona. My tutaj sprawdzamy cały czas to jedną flankę, to drugą. Pytanie, czy typ 63 za chwilę nie podjedzie bliżej kapa, ale raczej nie powinien. Znowu rundka po jak pancera. Ciekawe, w którym momencie bohater postanowi pojechać po niego w agresywny sposób i zmusić go do obrotu, żeby on obrócił się tyłem do naszych sojuszników i umożliwił im łatwiejszą penetrację. Pytanie, czy Somła wjechała już na wzgórze i czy ona stanowi dla nas w tym momencie zagrożenie, bo my możemy sobie powiedzieć, w końcu ktoś przebija tego jak pancera. Ciekawe, ile on tam naodbijał. <clears throat> A my jak to kołowiec robimy kilometry. Ten skin jest paskudny, sorry. Jeśli komuś się podoba, ok, ale mi się nie podoba i w sumie możecie powiedzieć, czy dla was to jest fajny skin, czy nie. Znaczy model, może nie skin, bo ten model jest paskudny. W końcu wykonujemy troszeczkę bardziej agresywny podjazd, ale wracamy się pewnie. Właśnie dostaliśmy spota. Pytanie od kogo, jak pancer był w miarę blisko. Coś do nas strzeliło, tylko nie wiem co. Gdzie coś może stać i coś na pewno stoi. Pytanie gdzie. My robimy kolejne kółeczko po kapie. Szukamy chyba możliwości, żeby wjechać na plecy wrogów. Ale to się na razie nie dzieje. Pytanie dlaczego? Jak pancer schowany. Typ 63 od dawna niewidziany. Ciekawe, może on stwierdził, że to już jest koniec bitwy i po prostu stoi gdzieś tam, albo go rozłączyło, albo kij wie, co się z nim stało. Ale my robimy kolejne kółko i przydałoby się powoli wykonać ruch jakiś, bo zostały 3 minuty do końca bitwy. Jeśli chcemy ją wygrać, powinniśmy <clears throat> zacząć coś robić w tym kierunku. Mamy 1900 DPM-u, czyli jak pancer jest na jakąś minutę strzelania w niego <clears throat> bez pomocy. Powinniśmy już coś zrobić. Somła dłuższy czas niewykryta. Też mogła się przestawić, nie wiem, może do typa, może szykują jakieś wspólne natarcie tutaj ze wspólnymi siłami. <clears throat> Zostały się już 3 minuty do końca bitwy. Jak pancer ile HP miał, tyle dalej ma. Pytanie, dlaczego grill do niego nie strzela. Strzelił <clears throat> i chyba nie trafił.
No, musimy wykonać jakiś ruch, który no sprawi po prostu, że ta bitwa ożyje na nowo, bo jeżdżenie w kółko nie jest zbyt interesującym. O, wreszcie Grill trafił jak pancera, ciekawe czy go skończy. Chociaż teraz my możemy się pokusić o jego wykończenie, no ale już stanął do nas frontem, więc za dużo szans w tym starciu byśmy nie mieli. <clears throat> Pytanie, gdzie jest Somła? Pytanie, gdzie jest typ 63. I gdybyśmy przymknęli tutaj środkiem mapy, wjechali na kapa, przeciwnicy jeszcze jakiś czas temu wpadliby w panikę i musieliby po nas jechać. I to może by ich skłoniło do jakichś błędów. Jak pancer bokiem. Niestety nie trafiamy w niego. Za chwilę powinniśmy się poprawić. Mamy go w alfie. 2 minuty do końca bitwy. To bardzo mało czasu, patrząc na to, że typ ma full HP, tak samo Somła. Ale co najważniejsze, jeśli... No i Grill robi piątego fraga. Ja muszę w końcu udać się do lekarza, tak samo jak bohater w końcu udał się po typa 63, który może być na strzała, bo bardzo dawno się nie pojawił, albo może być na awku. <clears throat> Pytanie, co się z nim dzieje? Pytanie, gdzie jest Somła? Grill ruszył. <clears throat> Somła gdzieś zniknęła. Może kapa broni. Ale wiemy, że ona ma full HP. <clears throat> Gorzej z tym typem. O nim praktycznie nic nie wiem, poza tym, że był ostatnio widziany na B2. Jedziemy na kapa, już nie zdążymy go, tak powiem, zdobyć. Pałka podpowiada, że typ może być tutaj gdzieś na środku. No ale to nie wiadomo, została minuta do końca bitwy. Moim zdaniem bohater popełnił tam błąd i za dużo jeździł w kółko. Teraz ciekawe, czy kogoś wykryjemy. Na razie mamy typa, jest na full HP, a to znaczy, że bitwa będzie raczej zremisowana. Zostało 40 sekund do końca bitwy. Grill, który mógłby zadać mu najwięcej HP, jest poza bitwą. Fałka nie ma na niego bicia, Tygrys to już na pewno. Oddajemy strzał tylko po to, żeby mieć więcej po prostu nastrzelane pod koniec bitwy. 6800 HP. Jeśli tu się nie wydarzy cud, a raczej się nie wydarzy, bitwa będzie zakończona remisem. Zdążymy jeszcze oddać jeden pocisk. No ale tu już jej nic nie uratuje. Chyba że Grill w magiczny sposób wysadzi Somłę. On ma do tego predyspozycję, ale jej nie wysadzi. My nie zdobędziemy więcej uszkodzeń. Bitwa kończy się niestety remisem. Nie wiem, dlaczego ci dwaj tutaj tak stali jak kołki. <clears throat> I też powinniśmy wjechać w kapa, żeby... Tak mi się wydaje, no nie? Żeby zmusić przeciwnika do wykonania jakiegoś ruchu, a tak To jak pancer stał przez dłuższy czas był dla nas problemem i niestety bitwa kończy się jak się kończy, ale mamy nastrzelane 7000 uszkodzeń, strasznie dużo jeżdżenia wokół kapa, ale trzeba było też podspotować. A jednak po dłuższej chwili można było wykonać jakiś inny ruch, sprawdzić, co robią przeciwnicy. Niestety to się nie udało, tego nie zrobiliśmy i kończymy bitwę z wynikiem 7000 uszkodzeń własnych, 3500 po spocie. No i mam nadzieję, że się w miarę bitwa podobała. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia i cześć.